Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj taką wieczną trochę aurę. Przed chwilą, dosłownie przed chwilą skończył padać śnieg i troszkę napadało. Jutro mamy pierwszy wyjazd z rzepakiem, pierwszym zestawem. Mam nadzieję, że troszkę na tych drogach będzie możliwie jak najlepiej do przejazdu. Chociaż no nie zapowiadane są jakieś przymrozki w nocy. Mamy teraz już tutaj na plusie, ten śnieg przeszedł, popadał, temperatura jest dodatnia. Także pod tym względem powinno być jak najbardziej ok. Kurde, kład wygląda, jakby był gdzieś po offroadzie. A ja tylko jeździłem od siebie do rodziców i z powrotem. I nigdzie więcej. A naprawdę wygląda, jakby gdzieś na jakimś rajdzie był. Dobra, stój tutaj, ja sobie odpalę R-kę, bo trzeba będzie ją podczepić do przyczepy. Poprzyczepiam tacie wszystkie węże, hamulce, światła, sprawdzimy. No tu ostatnio jeszcze żeśmy tira wyciągali, więc to linę trzeba ulunga ściągnąć. O, zostawię ją na razie tu gdzieś u siebie. Położymy. Zaraz też Tomek przyjedzie. Nie wiem, MC-kiem czy 6.9. Musimy gnojowicy trochę przewieźć, bo już mam pełno i do innych zbiorników jest mus przewieźć właśnie gnojowice. Na pole niestety nie można wywozić teraz. Paliwa jest i AdBlue też jeszcze jest. Niech sobie pochodzi trochę.
Także mamy co robić mimo takiej nieciekawej pogody. No ale no cóż, pogody się nie wybiera. No tu będziemy musieli, wąż jest już na beczce przyczepiony, tylko cofnie nią albo w te, albo we w te. Od loch prośnych i tu od karmiących trzeba będzie wyciągnąć po beczce. O, tu już jest jeszcze ile, dzień, dwa i będzie samo leciało. Jeszcze od prosiaków na pewno musimy wyciągnąć, bo tam też już jest pełno. Także no zawsze jakaś, prawda, robota się trafi, nie? Tu wszystko leci z góry, rozpuszcza się. Mówię, niedawno padał śnieg, a zobaczcie, a teraz już i to leci na wesoło. O, cały kubełek jest odśnieżony. Zobaczcie, mimo, znaczy na kamerze nie będzie widać tego, więc musicie mi uwierzyć na słowo, mimo no takich pochmurnych dni, mało tego słońca jest, a lampa jest cały czas naładowana. Calutki czas, pełna, można powiedzieć, bateria w niej jest. I też świeci się praktycznie cały czas w nocy. Znaczy to jest takie świecenie się na kilka procent, prawda? Chyba 20 jest ustalone, a i tak wystarczy. Jak tylko przejdę, to się mocniej zaświeci nieraz właśnie jak kończę obrządek. No i nawet produkuje 2,8 kW, 17 598 naprodukowany. Dzisiaj 2,15. Teraz może troszeczkę lepiej. By się rozpogodziło. Czyste są? No prawie czyściutkie tu gdzieś. Właśnie to ten dzisiejszy śnieżek zaraz on zleci. Także i produkcja trwa. To najważniejsze. Tutaj trochę mamy wody. Zawór nie jest zamarznięty, ale trzeba będzie, prawda, wylać tą wodę. Ma teraz akurat właśnie być wszystko na plusie, także powinno się udać gdzieś to wylać, tylko muszę węża przywieźć znowu, żeby było gdzie spuścić tutaj do tej studzienki, bo nie będę tam lał pod panele, zresztą po co wodę lać, jak może iść do studzienki i zaginać do Do stawu. Tam niech woda jest, przyda się w stawie woda na wiosnę, a później to i tak gdzieś zależy od opadów, jakie tylko będą, to gdzieś ta woda zawsze są jej braki. No dobra, czekamy na Tomka, Tomek zaraz podjedzie i będziemy tutaj pompowali. A jeszcze muszę iść otworzyć tamtą bramę dużą, żeby było jak wjechać. No i tutaj zrzucamy właśnie do byłych zbiorników, co były na kiszonkę z kukurydzy, gnojowice. Wtedy stąd pobieramy. Mam taki plan, żeby to wywieźć na jęczmień i wtedy bym nie musiał już dawać nic pod korzeń na jęczmień, chociaż mam tam przeznaczony nawóz na tego typu nawożenie stricte pod korzeń, ale jakby się udało, bo mamy wywiezioną, słuchajcie, znaczy nie wywiezioną, właśnie nie mamy wywiezionej ani gnojowicy, ani obornika, więc nie, co ja gadam, przecież tutaj będzie groch. Odwrotnie, pod jęczmień właśnie mam mały edit. Pod jęczmień mam już przygotowane nawożenie, będzie to nawożenie mineralne, ale tutaj właśnie pod groch, gdzie był jęczmień, jest plan właśnie, żeby wywieźć gnojowicę. Może nawet nie po całej beczce na hektar, nawet zmniejszyć, bo to prawda pod groch będzie, ale jest tam zrobiona uprawa bezorkowa, więc jakby przymarzło i dało radę wjechać, to myślę, żebyśmy się pokusili o to, żeby tam gnojowice wywieźć. A jeżeli nie, no to trzeba będzie z tymi zbiornikami gdzieś tam pomyśleć i ewentualnie pod kukurydzę tam, gdzie również jest uprawa bezorkowa zrobiona i tam wywieźć tą gnojowicę, bo na pewno będą do opróżnienia, u mnie kanały. No i to właśnie, co teraz zrzucamy. Trochę tego będzie. Dzisiaj raptem ile? 2-3 beczki zrzucimy. No ale na wiosnę będą wszystkie kanały do wywiezienia. Czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery beczki. Tu będą dwie, to już mamy 5. I na tuczarni spod obornika na pewno trzeba będzie wywieźć, tam będą za 3 beczki. To już jest 8, tak na dobrą sprawę po beczce na hektar. To już mamy 8 hektarów do zawiezienia, tak? To już jest spory areał i spora ilość nawozu naturalnego pod korzeń. Jak się uda, muszą być odpowiednie ku temu warunki, żeby tego typu nawożenie wykonać. Jak się uda, to będzie Będziemy bić brawo w ręce, jeżeli nie, no to jakoś będziemy musieli sobie z tym, prawda, poradzić. Zaraz jedziemy jeszcze od prosiaków wywieźć, bo tam jest taki najgorszy kit. Muszę wymyślić jakieś mieszadło do prosiaków, ale o tym to powiem przy okazji robienia czegoś w chlewni. O, i już jest pusto. Pusta beczka, także zaraz jedziemy po kolejną i działamy dalej. Ja tam wezmę, weź tutaj, bo ja mam te grube rękawiczki. Gnojowica już jest wywieziona. Ja przyczepiłem sobie media do ciągnika. Jeszcze chwileczkę muszę odpalić ciągnik, napompować i sprawdzić, czy w odpowiednim kierunku będzie olej przebiegał. Tato będzie jechał tym ciągnikiem, więc nie chcę, żeby później miał jakieś tam problemy, żeby dzwonił czasem. A w sumie nawet dzwonić stamtąd to chyba nie można. Jeszcze próbowałem tego bydlaka wygonić. Siadł ładnie na przyczepie, chciałem mu grabiami pomóc opuścić halę. No ale niestety <laughs> nie dałem mu rady. Lata jak poparzony, delikatnie rzecz ujmując. I nie można mu nic zrobić. Tu przydałoby się gumkę wymienić. No, teraz to już na pewno by trzeba było. Albo chociaż ja na razie zrobię taką pętelkę. Mogłem w sumie wejść. Ile by tu potrzeba było? O, kolego. Nie no, ale to niehumanitarnie może być, jak ja mu coś zrobię teraz. Może to wiele środowisk zdenerwować. I <laughs> będzie tylko z tego problem, że ja gołębie molestuję. No ale wszędzie i wszystko obsrywa. No to jak się można nie zdenerwować na niego? Powiedzcie mi. Jak można się na niego nie zdenerwować? Czy to wystarczy? Gdzieś tu podciągnę. No zawsze będzie to lepiej niż jakkolwiek inaczej. Także jutro tato będzie wyjeżdżał rano już z tym rzepakiem. Jest sporo na plusie. W sumie nie powiem wam ile dokładnie, ale jest sporo, bo wszystko leci. Słychać jak z dachu do rynien ścieka. Także jest spory plus i dobrze, w sumie dobrze, bo trzeba jutro jakoś bezpiecznie z tym pojechać. Jak zwykle to się gdzieś tutaj wsadzi. Ja 1 maja. Czemu to jest takie uparte? I zawsze gdzieś tam wlizie. Dobrze, że jest opryskiwacz blisko, to może jakoś poradzę temu, by wejść. Albo i nie poradzę. Nie no, poradzę. Gdzie to tam wlazło?
O. Dobra, już jest. Zawsze gdzieś się tam zawinie. No, także wracając do meritum sprawy. Dobrze, że w sumie odpuszcza, bo jutro najważniejsze jest to, żeby bezpiecznie z tym pojechać. Niestety tymi bocznymi naszymi drogami i tak nie uda się pojechać, i tak się nie uda pojechać, bo najprawdopodobniej jeszcze tam lód nie puścił. Może teraz wyleci. Schrzanie stąd, skurczysynie. Zobaczymy, czy wleci. Jak wleci, no to trudno, pal licho mu. Tymi bocznymi drogami nie da rady i tak pojechać, bo tam jeszcze sporo lodu by trzeba było. Trzeba byłoby i tak jeszcze gdzieś tam przejechać się, ale na szczęście jest inna alternatywna trasa. W sumie może i lepsza, bo w pełni asfaltowa, prawie w całości, można powiedzieć, że nowa droga, wylana nowym asfaltem. Praktycznie jakieś 6 km tylko z takim starym asfaltem będzie tato jechał, a później to już, tak jak mówię, nowy asfalcik, to też się inaczej będzie, prawda, takim zestawem jechało. No i mam nadzieję, że nie będzie aż tak mocno ubrudzona, ale i tak z tej soli trzeba będzie to wszystko ładnie obmyć, opłukać, jak zwał, tak zwał, żeby to później na mnie nie korodowało. No i sraz, kurczy byk tutaj nawalił. Trzeba będzie to skrobać teraz. Ślimaka jeszcze zeżar chyba. No, także z tym gołębiem. Miejmy nadzieję, że on tu już nie wleci. Oby. Ciepło się zrobiło, to może już tutaj nie wróci. Chociaż i tak ma ewentualne alternatywne okienko, żeby prawda, tutaj gdzieś się pojawić. No i tak to pokrótce dzisiaj dosłownie taki króciutki, bo teraz tak na dobrą sprawę no nie ma co pokazywać. Jeszcze czeka nas ta naprawa tego John Deere'a, prawda? Żeby udało się ten tył naprawić przed jakimikolwiek przymrozkami, przed pracą przede wszystkim, bo tak jak mówiłem, no jest czysty ten ciągnik, to też i fajnie by było pod takim czystym robić. Erka jest troszeczkę uciapana, więc też niech ona pojedzie. To i ją się później na koniec umyję. Muszę sobie właśnie zestaw ten zamówić wreszcie do czyszczenia tapicerki i w środku ładnie wyczyścić ten ciągnik. Zaraz zobaczymy, czy dobrze węże podczepiłem.
Okej. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Wszystko działa, może ewentualnie bym zwiększył przepływ, chociaż nie, jest dobrze. Jest dobrze i tak. Zamknij. Jest dobrze i tak. Powinno być kiprowane bez żadnych problemów. Jeszcze tylko ciśnienia dobiję, chociaż nie ma sensu dobijania ciśnienia, bo ono i tak zejdzie, i tak zejdzie, to szkoda tylko paliwa palić. Gdzieś tam na uszczelce, na pierwszej membranie, na pierwszej osi puszcza powietrze i co chwilę schodzi. Nawet nie będę tam go zbytnio pompował, tak żeby później nie... I tak zejdzie, i tak zejdzie do rana, więc szkoda mojej tylko roboty. Jutro rano tacie otworzę bramę i wyjedzie on sobie spokojnie. No musi chyba też rano, dosyć rano wstać, ponieważ kawałek drogi jest, a chyba na 7:30, więc na to o tej 6 to na najbidniej musi wyjechać. No i co, cóż więcej dzisiaj będę opowiadał. Dzisiaj już chyba zakończę. Jeszcze tylko tak króciutko wam powiem, że w następnym odcinku postaram wam się przybliżyć nawożenie w pszenicy, jak ja to widzę. Pszenżyto i jęczmień, tak pokrótce tylko opowiem, bo to jakby nie są główne uprawy w gospodarstwie, chociaż wiadomo, dochód z wszystkiego liczymy, ale pszenżyto idzie w całości na paszę, co nie zmienia faktu, że im więcej tego pszenżyta, tym więcej w kieszeni. Również to dotyczy się jęczmienia czy też grochu, chociaż na groch nie ma co narzekać. Ostatnie kilka lat to są naprawdę bardzo, bardzo dobre wyniki. Zresztą tak jak i w rzepaku udało się dojść do takiego poziomu nie średnio mówię, nie poniżej 4 ton, tylko zawsze gdzieś jest ta tendencja plus 4, że to zawsze gdzieś tam po przecinku za czwórką coś się pojawia. Czy to jest 100 kilo, czy 200, czy 300, czy nawet 500, a może nawet i 800, czy 900, to jest zawsze, zawsze wynik bardzo mile widziany. I oby tak zawsze, zawsze było. No dobra, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.